Słów na temat spoterów. Któż to taki? Spotter to osoba, która ponadprzeciętnie interesuje się lotnictwem, samolotami, liniami i lotniskami. Spotera najczęściej więc można spotkać albo przy płycie lotniska, albo na przykład na tarasie obserwacyjnym, na górnym poziomie parkingu lotniskowego, albo na przykład przy fabryce samolotów, gdzie wyczekuje na lądowanie, kołowanie, start, wyprowadzenie samolotów z hangaru. Wielu spoterów utrzymuje wpisy z rejestracjami, typami samolotów, nazwami linii lotniczych oraz czasem przylotami i odlotami maszyn, które dostrzegli albo udało im się sfotografować. Dlatego standardowe wyposażenie spotera to notatnik, długopis i lornetka. I jak się okazuje, nie pojawiają się tylko na największych lotniskach świata, takich jak Heathrow w Londynie, czy na przykład lotniska Nowego Jorku, ale też na lotnisku w Goleniowie. I z takimi właśnie rozmawiała Lidia Krawczuk-Janicka, która w naszym studiu pojawi się już po tej piosence. Dzisiaj o spoterach. Tego jeszcze chyba w naszym programie nie było. Ja myślę, że też wielu słuchaczy dopiero dzisiaj dowie się, że są takie osoby, które są, mam nadzieję, pozytywnie zakręcone na temat tego wszystkiego, co ma związek z lotnictwem, z samolotami, liniami lotniczymi i lotniskami. I takich właśnie spoterów, bo tak się o nich mówi, poznała Lidia Krawczuk-Janicka.
Tak, witam ponownie. Spotkałam się konkretnie z dwoma. Umówiliśmy się na Jasnych Błoniach.
Z daleka od samolotów.
Z daleka od samolotów, ale jak się okazuje, na Jasnych Błoniach też można wypatrzeć coś na niebie i w trakcie naszej rozmowy jeden, jeden z nich stwierdził nawet, o, my tu sobie gadu gadu, a samoloty latają.
Miał przy sobie lornetkę, długopis, notatnik, to co zazwyczaj każdy spotter ma na wypadek, gdyby coś ciekawego pojawiło się na niebie przy sobie.
Nie zaglądałam do plecaka, ale, mhm. ale mówią, że noszą przy sobie aparaty fotograficzne właśnie po to, żeby w takim nieoczekiwanym momencie móc zrobić zdjęcie, bo to, co dla spotera jest najbardziej kręcące, że tak powiem, to możliwość zrobienia fotki jakiegoś samolotu, który nieoczekiwanie pojawia się nam nad głowami.
Rozumiem, że najczęściej, ponieważ mieszkają w Szczecinie, pojawiają się na lotnisku w Goleniowie, ale tam ruch nie jest taki bardzo duży, jak na, powiedzmy, wielkich lotniskach.
Tak, ale to nie chodzi również o to, żeby tylko i wyłącznie wypatrywać samolotów nad lotniskiem, ale także patrzeć na te, które na przykład mają stałe trasy przelotów gdzieś tam z jednego państwa do drugiego. I tak jak usłyszymy za kilka minut w mojej relacji reporterskiej, właśnie na przykład nad pomnikiem Czynu Polaków można sobie około piętnastej codziennie wypatrzeć jakieś maszyny, tak.
Trasa przelotu tam jest. Czy spoterzy nie przeszkadzają służbom lotniczym? Czy w jakiś sposób nie zakłócają pracy lotniska? Ponieważ kiedy jakiś taki oczekiwany przez nich od dłuższego czasu samolot gdzieś się pojawi nad lotniskiem, zacznie już podchodzić do lądowania, no wówczas mogą gdzieś tam podbiec, żeby zrobić lepsze zdjęcie i, i właśnie, co na to służby lotnicze.
Teraz już można powiedzieć, że te ich stosunki z, z władzami lotniska w Goleniowie, bo o tym lotnisku rozmawiamy, zostały sformalizowane. Oni są zaopatrzeni w specjalne identyfikatory, mają kamizelki, no i są znani władzom lotniska z tego, że po prostu obserwowanie samolotów to jest ich ogromna pasja. No i raczej starają, sobie, starają się sobie nie wchodzić w drogę i nie przeszkadzać.
Lidia Krawczuk-Janicka, tyle na razie. Teraz muzyczna przerwa i z samymi spoterami porozmawiasz już za kilka minut.
Zapraszam.
Ze spoterami, którzy obserwują lotniska, obserwują samoloty, obserwują lądowanie, ale ja wcześniej może dodam, że spotting, bo tak się to hobby nazywa, nie polega tylko na fotografowaniu i obserwowaniu samolotów, ale tak w ogóle obiektów związanych z komunikacją. My za moment spotkamy się ze spoterami, specjalistami od samolotów, natomiast są też tacy, którzy wolą obserwowanie pociągów, zapisywanie czasów przyjazdów i numerów. Są też tacy, którzy obserwują na przykład, aż trudno uwierzyć, ale autobusy jednej korporacji.
Jak się zostaje takim profesjonalnym spoterem, to znaczy spoterem z kamizelką, z identyfikatorem i z tymi wszystkimi przywilejami?
Jak się zostaje? Zostaliśmy stosunkowo niedawno, bo jeszcze jakieś, jakieś półtora roku temu było to zupełnie dzika działalność. Taka trochę podnosząca puls ochronie lotniska. Polega to na tym, że jednak stoi się pod tym płotem lotniska, a ochrona jest na to uczulona mocno i bardzo goni takich. Natomiast pewnego dnia po prostu postanowiliśmy, że przejedziemy się do portu w Goleniowie i tam spróbujemy coś utargować. No i zakończyło się to tak, że właściwie wynik tego był nad wyraz pozytywny i w tej chwili jest to taka, stosunki są wręcz, można powiedzieć, przyjacielskie.
Jak się zaczęła pana przygoda z lotnictwem i z tą miłością do oglądania samolotów?
Dobrze pani mówi, że to jest miłość, bo to jest odrobina szaleństwa w tym i tak jak miłości, no, nie ma wyrachowania. Przychodzi nagle. Kilka lat temu <laughs> podczas pobytu za granicą codziennie widywałem pana, który wychodził z krzesełkiem przed dom, zasiadał sobie na tym krzesełku, wyjmował lornetkę i tak sobie siedział i w momencie, kiedy słyszał coś, że coś przelatuje, tą lornetkę podnosił do oczu i obserwował. Ogólnie przez swoich sąsiadów był troszeczkę tak pokazywany palcem. Dla mnie to też wtedy było niezbyt zrozumiałe. Ale tak się złożyło, że tam, gdzie mieszkałem, tam, tam gdzie przebywałem, było w pobliżu lotnisko międzynarodowe. I miałem trochę wolnego czasu. Mówię sobie, no w Szczecinie tak blisko tego lotniska międzynarodowego nie ma. Przyleciałem tutaj samolotem, <laughs> widziałem go od środka, pora zobaczyć, jak to wygląda na zewnątrz. Wybrałem się na spacer rowerowy w pobliżu lotniska i bardzo dobre jakby wrażenie odniosłem. To się mi wtedy bardzo spodobało, natomiast nie miałem środków technicznych na to, żeby to jakby dokumentować, uwieczniać i o tym nie myślałem. Kiedy wróciłem tutaj do, do, do Szczecina, do domu, jakby na jakiś czas to uśpione zostało jakby to zainteresowanie i powróciło w momencie, kiedy nad miastem zaczęły przylatywać dosyć głośne samoloty, a ponieważ też od dawna obserwuję niebo nocne, obserwuję gwiazdy, więc patrzę trochę wyżej niż, niż, niż kolana, niż chodniki, niż krawężniki w mieście. I się okazało, że jednak zaczynają nad tym, nad tym Szczecinem samoloty się pojawiać. I wtedy pytanie skąd, kto, dokąd, kiedy. Klikanie kilku pytań w wyszukiwarkę i natknąłem się na forum właśnie spoterów szczecińskich, gdzie tutaj Grzegorz wiedzie prym, jest moderatorem. Udzielił mi kilku dosyć dokładnych i takich nienacechowanych jakąś wyższością odpowiedzi. Zainteresowało mnie to i od tego czasu, to już jest około dwóch lat, udzielam się, staram się fotografować, staram się wymieniać informacje. No i myślę, że pewnie jakieś grono nowe wkrótce się zarazi tą, tą, tą pasją, prawda?
Pan, panie Grzegorzu, jest takim nieformalnym przywódcą, można powiedzieć, spoterów guru. Jak z kolei pana przygoda zaczęła się z miłością do podglądania samolotów?
Nie przesadzajmy z tym przywódcą, to, to jest bardzo nieformalne, powiedzmy, określenie. Powiedzmy, że jestem tym, który najczęściej kontaktuje się z władzami lotniska i to tylko tyle. Cała, powiedzmy, że ta kompania wesołych znajomych jest po prostu bardzo nieformalna. Natomiast jak to się zaczęło? To nie pamiętam. To było po prostu zawsze. To było sklejanie samolotów z tatą w wieku lat, tam nie wiem, czterech, pięciu, to znaczy to nie ja sklejałem. Ja później je tak niszczyłem dosyć tam brawurowo, ale, ale to było zawsze jakoś obecne. Po prostu zawsze mnie to ciekawiło, interesowało.
Czy jest coś takiego jak kodeks spotera?
Nie spotkałem się z czymś takim. Myślę, że każdy spotter jest przygotowany na jakieś zdjęcie swojego życia i każdy czeka na to zdjęcie i uważa, że, że to mu się trafi. W związku z tym myślę, że większość z nas jakiś podstawowy aparat przy sobie nosi i myślę, że praca zawodowa w tym zupełnie nie przeszkadza, żeby gdzieś ten aparat w pobliżu się znajdował. I zdarzają się takie sytuacje naprawdę, kiedy znienacka pojawia się coś nad miastem, wtedy ten aparat jest w pobliżu, można tą maszynkę uwiecznić na fotografii. Co jest bardzo istotne, zamieścić jak najszybciej informacje i zdjęcie, najlepiej zdjęcie tego przelatującego samolotu w internecie. I jeśli wiadomo, co przeleciało, no to oczywiście podzielić się tą informacją, a jeżeli nie, to zadajemy pytanie i pojawiają się odpowiedzi osób z całej Polski, pojawiają się odpowiedzi osób, które wyjechały do Wielkiej Brytanii, które są w całej Europie rozrzucone i odpowiedzi na zadane pytania pojawiają się zewsząd.
Powiedzieli panowie, że istnieje takie forum, na którym spoterzy wymieniają się informacjami, ale czy jest forum szczecińskie?
Jest takie bardzo duże forum, naprawdę duże, lotnictwo kropka net kropka p l i tam oprócz wątków typowo takich lotniczych, ogólnie lotniczych jest, są działy takie miejskie. I wśród nich jest też dział szczeciński i tam właśnie wszystkie informacje można znaleźć, ewentualnie coś podpowiedzieć, zapytać i tak dalej.
Zapraszamy na forum, które jest wokół tej witryny Lotnictwo kropka net zgromadzone i tam jest naprawdę szereg informacji od wielu lat zamieszczanych, natomiast informacje dotyczące przelotów, godzin, tego, co można usłyszeć, tego, co można zobaczyć, bo spora grupa spoterów również podsłuchuje, podsłuchuje przelatujące, przelatujące maszyny. <laughs> Jest to, jest to na jakimś takim pograniczu legalności zapewne. To jest jakby przede mną jeszcze ten temat, myślę. Ja na razie się skupiam na tym, co widać. Natomiast wielu osobom to pomaga. Ciekawostką na tym forum jest to, że istnieje taki system wczesnego ostrzegania, czyli osoby, które wiedzą, znają rozkład lotów i znają kierunki, w których przemieszczają się lecące maszyny, wymieniają się informacjami poprzez S M S lub też poprzez to forum w takim linku system wczesnego ostrzegania. Jeśli jest jakaś ciekawa maszyna, to wówczas zamieszcza się tą informację i jest czas, żeby wyjść, nie wiem, na balkon, wyjść tutaj na trawę, wyjść gdzieś na ogródek, ustawić maszynę i sfotografować coś, na przykład gdzie, gdzie ktoś nie zdążył na przykład, prawda, nie dobiegł z tym aparatem, albo był zajęty czymś innym. Także taki system wczesnego ostrzegania to jest coś pięknego, bo, bo jakby łączy tych wszystkich spoterów z całej Polski.
No proszę, nie mają łatwo spoterzy, jak słyszeliśmy przed chwilą, ale na pewno ich pasja będzie inspirująca dla innych. W wielu krajach, dodam, spoterzy traktowani są przez władze lotnisk jako pierwsza linia ochrony. Uważa się za nobilitację dla lotniska fakt posiadania własnej grupy spoterów i nic dziwnego, bo w zamian za bezproblemową możliwość fotografowania w wyznaczonych miejscach spoterzy powiadamiają często służby lotniskowe, gdy zauważą na przykład porzucony bagaż albo ludzi zachowujących się w sposób podejrzany lub przebywających w niedozwolonych miejscach. Na kolejne spotkanie ze spoterami zaproszę już za minut kilka. Przypomnę, Lidia Krawczuk-Janicka rozmawiała z Grzegorzem Koralewskim i Robertem Sokołowskim. siedemnaście minut, godzina czternasta. Dzisiaj spotykamy się ze spoterami, czyli pozytywnie zakręconymi na punkcie samolotów, obserwującymi ich. Ja zastanawiałam się przed chwilą, słuchając piosenki, czy mm, robiąc to, co robią, można na przykład równocześnie słuchać muzyki. No ale takie pytanie chyba się nie pojawi. Pojawią się już za moment inne, kolejne pytania. Ja w międzyczasie troszeczkę tutaj mm, przeglądam różne ciekawe strony w internecie i polecam wszystkim, którzy być może dopiero zainteresują się spottingiem, takie anglojęzyczne strony spoterów z fotografiami. Tam około siedemdziesiąt tysięcy zdjęć znajduje się w w w kropka plane spotting kropka net. Co więcej, jest tam na przykład top dziesiątka czy top dwudziestka zdjęć, które zdaniem Pewnie mm, tych, którzy tymi stronami się zajmują, ich administratorów są najciekawsze, może dziś, może w ciągu ostatniego tygodnia, zdjęcia naprawdę robiące wrażenie. Natomiast po wysłuchaniu kolejnych rozmów ze szczecińskimi spoterami zaproszę na strony związane już tutaj bezpośrednio z lotniskiem w Goleniowie.
Czy to prawda, bo słyszałam taką teorię, że spoterzy potrafią śledzić służbę danego samolotu w danych liniach. Czyli na przykład dwa dni temu samolot wykonywał lot czarterowy do Tunezji, a po iluś tam tygodniach czy miesiącach ten sam samolot leci gdzie indziej.
To są właśnie zalety internetu w całej okazałości, ponieważ są strony internetowe, zwłaszcza jedna taka Airliners kropka net, gdzie ludzie z całego świata dosłownie nadsyłają tysiące zdjęć samolotów przez nich zrobione, dokładnie z opisem, jaki to samolot, gdzie zostało zdjęcie zrobione, kiedy, jeszcze tam dodatkowe informacje. Więc wpisując numer rejestracyjny samolotu, można prześledzić jego historię praktycznie od hali montażowej niemalże, na złomowisko wręcz.
Co jest największą gratką dla spotera?
Myślę, że największą gratką jest niespodziewany przelot samolotu bardzo nisko, w miejscu, w którym w ogóle nie powinien się on znaleźć. My akurat mamy aparat, jesteśmy w stanie to uwiecznić. Drugą taką gratką są pokazy wszelkiego rodzaju lotnicze, na które no, staramy się w miarę możliwości dojeżdżać i o które prosimy wszystkich władnych jakby do organizacji tego typu pokazów. Prosimy o jak najwięcej, jak najbliżej Szczecina. To jest dla nas po prostu niesamowita rozrywka, ale taki samolot, taki duży typu Rusłan, który ostatnio latał nad tutaj, nad Goleniowem, znienacka pojawiający się i my z aparatem i mamy tą fotę, którą możemy się podzielić. To jest coś pięknego.
Jednak lotnisko w Goleniowie charakteryzuje się tym, że to jest miejsce, gdzie trafiają się naprawdę fenomenalne czasami rzeczy po prostu.
Na przykład
To, że na przykład polscy żołnierze latający do Afganistanu latają tam samolotami bardzo różnymi, wy-, wyczarterowanymi przez wojsko z bardzo dziwnych miejsc, więc była linia American Transair, czy na przykład w zeszłym roku był samolot M D jedenaście, który sam jest w sobie atrakcją linii Ethiopian, więc to po prostu to było coś takiego, że po prostu szczęka opada każdemu każdemu spotterowi. Spotting to jest rodzaj odpowiednik właściwie takiego polowania trochę, bo to jednak często wiąże się z tym, że trzeba odstać swoje godziny, czasami trzeba pojechać na lotnisko raz, drugi, trzeci, nie przyleciał, zmienili coś tam, a to jakaś awaria, przyleci jutro, może nie przyleci.
powiedzieli panowie, że oczywiście obserwują pokazy lotnicze, wyłapują te wszystkie przelatujące nad Szczecinem maszyny i to jest właśnie to, co dla spotera jest najfajniejsze, czyli zrobić zdjęcie samolotu, który pojawia się nad miastem. Najdalsze miejsce, w jakie pan na przykład się wybrał po to, żeby zobaczyć samolot specjalnie.
My właściwie mieszkamy w takim dosyć specyficznym miejscu, bo mamy bardzo blisko Berlin, który jest takim, można powiedzieć, trochę rajem dla spotterów. To jest miejsce, gdzie nie pojawiają się może na co dzień jumbo jety i inne wielkie maszyny, natomiast ruch tam jest dziesiątki razy większy niż, niż, niż w Goleniowie. Natomiast zdarzało mi się pstrykać różne ciekawe maszyny, będąc w różnych egzotycznych miejscach typu Bangkok na przykład.
W internecie kiedyś krążyły takie zdjęcia, nie wiem, czy panowie widzieli, robione z plaży i Tak, i tam właśnie jedzie się na urlop, pije się drinki na plaży i ogląda się samoloty.
Tak, to jest lotnisko na San Martin. To jest taka ikona w ogóle spottingu. To znaczy, muszę panią zmartwić, bo na tym lotnisku nie ma zbyt dużego ruchu. Tam jest dosłownie parę samolotów dziennie. Wiem, że nawet parę osób z naszego forum próbowało się tam wybrać.
Jakie pan ma marzenie, jeżeli chodzi o upolowanie samolotu na niebie?
Wielu kolegów czeka na naszego Airbusa <laughs> najnowszego. Wiemy, że w, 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 w tych swoich pierwszych testowych lotach gdzieś tutaj w pobliżu się przemieszczał. No w tej chwili ja czekam na ten samolot gdzieś tu w pobliżu nad Szczecinem. Jeżeli nie, no to wybiorę się do Berlina, jeśli będzie wiedza na ten temat, że będzie tam on się pojawiał. Trzeba będzie na niego zapolować w Berlinie, ale to nie jest to samo. Złapanie właśnie fajnej maszyny nad miejscem, gdzie się pracuje, gdzie się mieszka, to jest właśnie to.
Gdyby ktoś chciał dołączyć do tego kółka, nazwijmy, szczecińskiego.
Przede wszystkim zapraszamy na nasze forum lotnictwo kropka net kropka p l do działu szczecińskiego. I tam już wszystkiego można się dowiedzieć.
Ja zapraszam osobiście osoby, które może nie mają czasu zajmować się internetem albo może nie mają tak dostępu do internetu. Polecam między godziną piętnastą a szesnastą spojrzeć w niebo w stronę bardziej horyzontu zachodniego. Przelatują bardzo ciekawe maszyny, to są loty z Hongkongu, to są loty z Tokio, to są samoloty cargo i są też samoloty pasażerskie. Jest to Lufthansa i jest to samolot Japan Airlines. Są to samoloty no, z dalekich krajów i na bardzo długich trasach przelatujące. I właśnie między godziną piętnastą a szesnastą bardzo często zdarza się wyścig. Zdarza się wyścig samolotów. Są to dwie duże czterosilnikowe maszyny i gdzieś tam z nimi, za nimi leci jeszcze dwusilnikowa maszyna.
A gdyby pan miał tak laikom wytłumaczyć, gdzie najlepiej by było stanąć i w którą stronę patrzeć?
W Szczecinie, no w centrum wiadomo, ograniczają nas budynki swoją wysokością, natomiast jeśli jesteśmy w tej chwili na Jasnych Błoniach, siedzimy przy pomniku papieża, patrzymy się w stronę Trzech Orłów i gdyby nie było tych chmur, to nawet o godzinie powiedzmy osiemnastej trzydzieści widzielibyśmy nad orłami właśnie poruszający się z prawej na lewą stronę czterosilnikowy samolot. Więc jeśli ktoś chciałby zobaczyć, jak to wygląda, <laughs> jak się do tego zabrać, zapraszamy na, na Jasne Błonia, usiąść sobie na ławeczce, popatrzeć się w stronę orłów. Jeśli ktoś ma więcej czasu, zapraszam o piętnastej. Proszę wziąć dzieci, proszę wziąć latawiec, jeśli będzie ładna, wietrzna pogoda i po- połączyć przyjemne z pożytecznym. Dziecko się wybawi, może również się zainteresuje lotnictwem, a my zobaczymy, tak jak mówię, gdzieś tam nad tymi orzełkami z prawo na lewo poruszające się maszyny.
Czy są jakieś przecieki, co w najbliższym czasie ciekawego się pojawi nad Szczecinem i kiedy?
W czerwcu mieliśmy bardzo ciekawe wieczorne obserwacje. Była misja promu Atlantis i stacja kosmiczna przelatywała akurat w godzinach wieczornych i nocnych nad, nad Szczecinem. Były to co mniej więcej co półtorej godziny jest taki przelot. Były bardzo dobrze widoczne przeloty, wychodziły piękne zdjęcia. Również te zdjęcia można zobaczyć na naszym forum w dziale Astronautyka. Również udało mi się dosyć sporej grupie osób pokazać naocznie podczas Dni Morza Szczecińskich. Wiedziałem, o której godzinie będzie przelot, bo to można ustalić, można zobaczyć w internecie, a poza tym, jeśli się obserwuje drugi lub trzeci przelot, wiadomo, będzie też czwarty. Był piękny pomarańczowy kolor tego obiektu. Przelot trwał około czterech minut, więc każdy mógł sobie zobaczyć, odprowadzić wzrokiem przelatującą stację w kierunku wschodnim. W tej chwili ona lata akurat nad, nad Polską w dzień, więc nie mamy okazji jej zobaczyć, ale po dwudziestym dziewiątego lipca wracają nocne przeloty. Polecam. Na pewno pojawią się informacje, kiedy zadzierać głowę w górę i z której strony popatrzeć. Mi osobiście zdarzało się również wymieniać informacje z kolegami, których nie znam, znam ich tylko po prostu z forum z Wielkiej Brytanii. Mówili, o właśnie przeleciała przelot z Wielkiej Brytanii nad Polskę, to jest około minuty, więc jest czas, żeby wyjść z domu na ogród, wystawić aparat, ustawić statyw. To jest, tak jak tu kolega powiedział, na pograniczu tych naszych zainteresowań lotniczych, ale jednak no, to się wywodzi z tego, że patrzymy w to niebo i nie tylko w dzień, również w nocy.
No już chyba dłużej nie mogę słuchać, ponieważ zostanę spoterem. Zastanawiam się też, czy to, że zdarzyło mi się kilka lub kilkanaście razy w życiu zrobić zdjęcie jakiegoś samolotu w różnych miejscach, to znaczy, że też mogę spróbować złapanie fajnej maszyny. No to w tej całej pasji chodzi, a z pasją opowiadali o tym szczecińscy spoterzy Grzegorz Koralewski i Robert Sokołowski. Jeszcze przypomnę, jeśli ktoś zainteresowany jest forum spoterów szczecińskich, proszę zajrzeć na w w w kropka lotnictwo kropka net kropka p l i tam przejść już do stron związanych z lotniskiem w Goleniowie. To może piosenka dla spoterów, którzy może nas teraz słuchają?